Dzień dobry. Witam Was na naszym śmieciowisku, gdzie byliśmy z Justyną jakiś czas temu. W takim pięknym lesie. No i co? Bierzemy się dalej. Tutaj jest takie miejsce, gdzie się z Justyną spotkaliśmy naprzeciwko siebie. Tutaj już wyszło mi coś takiego. Nie wiem, czy to jakiś był kolejny, jak to się nazywało, świecznik. No pasowałoby, jakby tak miało stać. Coś urwane. Trochę szkiełka. Tu taka ciekawa butelka wyszła. Zobaczcie. Organika Fregata. Z takim bąblem tu na środku. Nie wiem, od czego to było. Ale na razie odłożę, zostawię. Zawsze można wyrzucić jakby coś. Tam już jest pełna torba plastiku, bo od zeszłego razu został. I tu są duże ilości niestety cerat, folii i tak dalej, ale to nic. Także bierzemy się, bo jest dość późna godzina, w tej chwili 17:30. No i ptaszki ładnie śpiewają. To można odpoczywać. I dlatego właśnie zabrałem Justynę dzisiaj z domu, bo cały dzień sprząta tam już na święta, takie wiecie, generalne porządki. Więc wziąłem ją trochę do lasu, żeby sobie odpoczęła, nie? Bo to jest zawsze, zawsze jakaś rozrywka. Chociaż też jakby nie patrzeć, <laughs> jest to sprzątanie raczej. Ale inne. To nie trzeba takim być, wiesz. To taka ładna ceratka była. Kwiatuszki. I specjalne pozdrowienia dla Mańka, który tam odpoczywa sobie na razie. Dzisiaj 18 dzień chyba. Także Maniek, trzymaj tam się zdrowo, wypoczywaj i wracaj taki zmieniony, albo jakby to powiedzieć, odnowiony. Zobacz, co tu jest. Patrz, śmietana chyba wyszła. Cała? Na to wygląda. No. Śmietana się uchowała jeszcze. Nie, to jest właściwie litrowa do mleka, nie od śmietany. Co ja gadam? Z jakimś fuzlem w środku. A to się w domu umyje. No i cóż. Dziś trochę cieplej niż wczoraj, bo ostatnie dni to były takie zimne. U was też pewnie. Tak jak u mnie tutaj. I idzie podobno lato. Albo wiosna taka cieplejsza trochę. No cóż, tutaj jakaś elektryka wychodzi. Czekaj, zaraz zobaczymy, co to będzie.
Nie wiem co. No ale coś takiego. Plastik razem z jakimiś elementami metalowymi. Nie wiem, czy to jakieś gniazdo było od czegoś. Nieważne. No to my tego plastiku chyba nie zabierzemy wszystkiego dzisiaj, wiesz. Podejrzewam, że może się nie zmieścić. W tym, patrz, jest i śmietanka. Mówiłem o mleku, a się pokazała śmietanka. Nie, mówiłem o śmietance, co ja gadam. Mówiłem o śmietance i się pokazało przedtem mleko. Ale zachruściałe. Zobaczcie, jaka ryba mi wzięła na robaka. No tutaj pełno siatki było, trochę się udało jej powyciągać, także tu mam już popakowane. I pójdziemy w tą stronę tutaj z górki, że tak powiem, bo tam już za wiele z drugiej strony nie ma, a tutaj się odsłaniają różne, różne różności. Gdzieś tam pies daleko szczeka. A propos psa, to my mieliśmy kiedyś psa Aresa. Aresa był przy budzie, przy szopie. No i przyjeżdżała zawsze latem, nie tylko latem, ale latem najczęściej też mojej siostry córka z Niemiec, Julia. I zawsze jak przyjeżdżała, ten pies tam użerał i użerał, tata wołał: Ares do budy, Ares do budy, cicho. No i po jakimś czasie okazało się, że Julia tak samo jak go woła, to mówi: Ares do budy. 74. Była ta musztardówka. Bo ona myślała, że ten pies ma na imię Ares, a nazwisko do budy. <laughs> Taka to była historia z naszym psiakiem. Ale te myszy grasowały, widać. Pod tymi ceratami chyba zrobiły sobie jakieś tymczasowe mieszkanie. A jak mówiłem o Mańku, to Maniek właśnie ostatnio opowiadał, że tam dostał na obiad gzik, potrawę o nazwie gzik, który to gzik się okazał, że ziemniaki były z takim twarożkiem. Z czym ten twarożek był?
Szczypiorek.
Ze szczypiorkiem, tam ze śmietaną chyba. Coś takiego. Także bardzo to musiało być na pewno kaloryczne.
Ale no i właśnie się go pytałem, czy słyszał o takiej potrawie jak kartofle bryzgane. Bo tak się złożyło, że moja teściowa ma bratową, która pochodzi z Ukrainy. Tak, dobrze mówię? No i ten kawałek lasu udało się już tu oczyścić. Patrzcie, jak fajnie. Się okazało, że te pokłady takie głębokie nie są, tylko znów takie kawałki, tylko po metrze lub coś na podobę. Tu jeszcze wyszło kawał takiej siatki. Ale na razie ją chyba zostawimy, bo to trzeba wszystko z tego piachu wytrzepać, co właśnie Justyna czyni. Pokaż, jak to wygląda. No a to trochę z tym zejdzie, także zobaczymy. I się tam dalej przeniesiemy, bo tam jest miejsce, gdzie wcześniej skończyliśmy, bo było zamarznięte. Tu znalazłem taki jeszcze w samochodzie worek, więc te wszystkie folie i straty udało mi się zapakować. Tak. A między tym wszystkim udało się znaleźć taką fajną buteleczkę fikuśną. Zobaczcie, jaka apteczna, chyba niebieska. I chyba, jak się nie mylę, starą metalową mydelniczkę, która się tutaj urwała z jakiegoś uchwytu gwoździa, czy coś takiego. No i się przeniosłem w świat stłuczki i różnego innego fuzlu. O, widzę też aluminium się pokazało. Patrzcie. Te konserwy stare. Fajnie. No i niestety zmora naszych lasów. Baterie cholerne. No i tak, o czym ja miałem mówić? O tych kartoflach bryzganych. Słuchajcie, jak to sytuacja wygląda. Teściowa pojechała właśnie do tej swojej bratowej przyszłej na wesele. Tylko pojechali trochę wcześniej. Tam kilka dni, nie wiem, czy dzień, czy 2 dni wcześniej. W każdym razie <clears throat> zrobiono im obiad. I ta bratowa się właśnie pyta, czy chcą kartofle bryzgane, czy nie bryzgane, nie? Ale wiadomo, że jak się nie wie, co to jest, to lepiej tego nie próbować. No i oni powiedzieli, że nie. Zjedzą takie zwykłe. A jej ojciec mówi, że jak zawsze bryzgane chce, nie? I ta ciotka wzięła łyk śmietany, łyk śmietany tak do w usta i tak jakby <laughs> te kartofle opluła to śmietaną. Czyli to było te całe bryzgnięcie. <laughs> No i jak teściowa to zobaczyła, to mówi: dzięki Bogu, że my nie chcieliśmy tego samego, nie? No bo nie wiem, czy ktoś by się odważył coś takiego konsumować.
Nie wiem, czy to jest ogólnie w całej Ukrainie tak coś takiego, czy tylko regionalnie. No i telefon mi się prawie zjechał. Na takim drzewie go tu przymocowałem, ale o, bezpiecznik wyszedł. Będzie troszkę mosiądzu, śladowe ilości, co prawda, ale będą. Także, o kurczę, ale ładne. Ładne szkiełko wyszło. Apteczne. Tamte było przed chwilą takie zielone, a teraz jest tak to samo, tak mi się wydaje, ale brązowe, fajne. No super. Lubię takie te właśnie małe szkiełka apteczne. Mają swój urok. Ja bym się na pewno nie odważył czegoś takiego spróbować. No ja poznałem, tylko że to wiecie, to były lata 70. chyba, z tego co mi tam teściowa kiedyś opowiadała. A my byliśmy u nich jakieś, nie wiem, tam 5 lat temu chyba też w odwiedzinach, bo to jest rodzina mojej żony, także ja ich nie znałem. Pojechaliśmy się tam w odwiedziny, przy okazji się poznaliśmy. No i tam synowie mówią, to zrobimy grilla. No a że jakiś czas już tam siedzieliśmy, chyba spinka do włosów jakiejś dziewczynki. Wcześniej były jeszcze postawione gołąbki. No i ja tak dość głodny byłem, ale żona mnie tam kopie pod stołem, żebym tego nie brał, nie? Ja mówię, kurde, o co jej chodzi? No to gołąbki jak gołąbki, tylko że były z takim białym sosem, a ja to wolę ten sos taki pomidorowy do gołąbków, ale wiadomo, jak jest głód, to się mówię, spróbuję, nie? No i się okazało, że oni nie używają w ogóle soli. Ani do ziemniaków właśnie gotowanych. A wiecie, wyobraźcie sobie, jak coś, nie wiem, ja na przykład lubię takie dania bardzo doprawione, a całkowicie bez soli to ja sobie nie wyobrażam. Jakby w ogóle smaku nie miało, nie? No i później mówię, zrobimy grilla. Oczywiście tam wódka też się polała trochę. Ja wtedy jeszcze tak sobie na takich imprezach lubiałem też wypić trochę. Zapoznawczo, że tak się wyrażę.
No i patrzę, co na tego grilla przynoszą. A tam słonina i boczek. Takie wszystko tłuste jak jasna cholera. Mówię, ja pierdzielę, no. A tu głód coraz większy. Całe szczęście, że tam w pobliżu był sklep, także ja się przeszedłem niby tam po papierosy, czy coś tam, mówię, że idę kupić do sklepu. I kupiłem sobie tam jakieś, nie pamiętam dokładnie, czy Snickersa, czy cholera wie, coś takiego jednak na słodko, na szybko, żeby cokolwiek się na żołądku zawiązało, nie? Bo ile można na głodnego siedzieć, nie? A ja cały czas, nie, ja nie jestem głodny, nie jestem głodny, nie? No i też się węgiel pokazuje. Także mam w rodzinie od żony strony właśnie ciocię, która pochodzi z Ukrainy. I nawet tak po gadce też można rozpoznać, bo tak zaciąga bardzo. Coś podobnie jak u nas, jakie to są strony, tam Białystok chyba, tam tak zaciągają podobnie jak Kargule trochę, nie? Znów kawałek węgla. Ale tu taka dość duża górka jest usypana, także trochę tutaj zejdzie, żeby to powybierać. Ale jak mówię, ja się nigdzie nie spieszę. Ja tu sobie przyjeżdżam odpoczywać. Mam nadzieję, że ptaszki będzie słychać między moim gadaniem, bo jest przepiękny koncert dzisiaj. W ogóle to się ładnie zaczyna ocieplać jakby. Taki dzisiaj był dosyć duży wiatr, ale już teraz wieczorem się robi całkiem, chyba od mleka słodko, się robi całkiem nawet ciepło. Muszę powiedzieć. Już trochę mi te chłody zbrzydły, szczerze mówiąc. Rano przymrozki non stop ostatnio, nie? Nie wiem jak tam u was, ale podejrzewam, że tak samo. No i tak mówię, się przejedziemy, bo u nas ostatnio w tym tygodniu wywozili śmieci, czyli szkło i plastik. Kosze puste, więc trzeba powoli to wszystko uzupełniać, żeby na kolejny wywóz nie było puste. Justyna tam została w tym poprzednim jeszcze miejscu, bo tam pod drzewem się okazało, że jeszcze siatka jest jakaś zakopana i ona teraz siedzi i z tą siatką walczy.
No ale jak mówię, przyjechała sobie do lasu ze mną, odpocznie od tego sprzątania, nie? Także wszyscy będą zadowoleni. Trochę śmieci przy okazji wyjedzie. O, cóż tu, czyżby jakiś złom? Na pewno jakaś szmata czerwona wyszła. A do szmaty jest przyklejony jakiś drut. Ale to się wczepiło. Tą rdzę. No coś takiego. I tu jeszcze jakiś kawał. Zawias jakiś. Chyba zardzewiały, połamany. Może nie zawias. No w każdym razie złom będzie z tego na pewno. No już tam też się trochę złomu nazbierało. Ja myślę, czy przypadkiem za tydzień w sobotę się nie przejechać i nie wywieźć tego, bo już trochę mi tam zajmuje miejsca. No i puszek mam chyba... No puszek są już 4 worki pełne. Takie chyba 60-litrowe, czy ile tam one mają, nie pamiętam. Więc pomyślę, zobaczę. No i też się pojawia światełko w tunelu, jeśli chodzi o ten mój urlop, o który wam kiedyś mówiłem, że czekam na urlop. A to było chyba w styczniu? Coś takiego. No i do tej pory jeszcze czekam cały czas, ale już tam w grafiku jestem zapisany i będzie wtedy trochę można odpocząć. Piękny koncert dzisiaj. Nie wiem, czy to na pogodę tak ładnie śpiewają. A tu jakieś chyba osprężynowanie wychodzi. No, jakieś stare łóżko gdzieś było. Patrzcie, jakie piękne kolorki. To była stara butelka jakaś. Prawdopodobnie. Jest pełno takich właśnie kwadratowych, zobaczcie. Co to jest? To jest taki jakiś dziwnie prasowany chyba plastik. Ale od czego to nie mam pojęcia. Patrzcie, co Justyna spod tej siatki wygrzebała. Era, tak, tak. Nie wiem, ile lat już tego nie ma, tej sieci, bo to chyba T-Mobile przejął, mi się wydaje. Ale mogę też się mylić. Także karta SIM się zachowała. Ale ja nie wiem, czy to by z tego jeszcze coś tutaj odtworzył. No nieźle.
Coś właśnie wchłonęło erę, ale ja nie pamiętam, jakie to było. Tak samo jak kiedyś, zamiast jak ja mój pierwszy telefon to miałem właśnie w sieci Idea. O, mleczko. Mleczko było spożywane. To była wtedy Idea. No to aż ile to? Z 20 lat temu chyba. Nie, 25. Bo ja chyba pierwszy telefon miałem jakoś tak w 2000 roku albo w 99. No i wtedy było, jak dobrze pamiętam, abonament chyba kosztował 80 zł. I w tym było pół godziny chyba miesięcznie darmowych rozmów. Jak to się nazywa darmowych? No bo wiadomo, że jeśli to jest płatne, no to one darmowe nie są, nie? Spróbujmy to wyciągnąć. Bo to było szaleństwo wtedy. A chyba Plus coś takiego uruchomił, że pierwsze 3 sekundy były darmowe. Więc tak jak ktoś miał w Plusie właśnie telefon, to często tak się dzwoniło <laughs> i na szybko mówiło. Przykładowo do domu jadę, albo co kupić. Ja akurat tego nie używałem, bo ja nie miałem nigdy telefonu w Plusie. Ale koledzy wiem, że tak śmiesznie właśnie dzwonili często do swoich małżonek albo no gdziekolwiek, nie? No, pierwsze telefony to było coś. Ja miałem chyba pierwszy telefon jakiś Sony Ericsson, z tego co pamiętam. No, raczej na pewno. Razem z Justyną sobie kupiliśmy. I to były nasze pierwsze technologie, że tak to nazwę. O jacie. Kolejna jakaś szmata idzie. Rwie się, ale idzie. O, chyba jakiś pierwszy złomek z tego miejsca wychodzi. I to taki całkiem, całkiem fajny kątownik. No. No zobaczymy, co będzie dalej. Deodorant wyszedł. Zaraz zobaczymy. Miranda. Pollena. Nie, jakieś coś innego.
Do włosów tłustych. Lakier do włosów tłustych. A, no to będzie aluminium. Świetnie. A jak to my czasowo wyglądamy, zobaczę. 18:43. No to dobrą godzinę jesteśmy. Patrzcie, pierwsze klocki. Coś jak Lego chyba. No bym się zdziwił, jakby to było Lego. Jakieś okienko chyba mi się wydaje to było. Jest i żyletka. Zawsze musi być żyletka. Na takim śmietniku. Nie, ostatnio oglądałem film u Wojtka z kanału Czyste Giery i zauważyłem, że właśnie u niego tak tych ptaków nie było słychać. Nie wiem, czy to takie wyjątkowe jakieś miejsce przemysłowe może, czy coś takiego. Że tam taka mi się wydawało, że cisza jakby bardziej panowała. A tutaj jest las rozśpiewany. Rozśpiewany las. Idzie złom. Czekaj ta. Chyba stare grabie. A niestety połamane. Połowa grabi. Ale to też bym mógł się pobawić tym. No i kolejne gramy będą do wywiezienia na złom. Świetnie. No i zrobiła nam się 19:12, także niecałe 2 godziny. U mnie stanowisko tak na tą chwilę wygląda. Tu mam też maty. Szkła się uzbierało prawie całe wiadro, ale to swoją wagę ma. Bo tu jest w większości ta słuczka szklana, wiadomo, nie? Tyle mam tutaj urobku z tego drobnego. Tutaj te wszystkie baterie, nie baterie, na wierzchu jeszcze folię wrzuciłem, żeby tu było czysto. No i zobaczymy, co tam Justyna nastrugała z tej siatki, którą wyciągała. Patrzcie, tutaj właśnie było zakopane. Ładnie przeryłaś. Jak nie powiem jak to, ale pięknie to wygląda.
Wiem, ja wiem.
I tyle siatki wyszło. A, i tu jeszcze masz kawał, widzę, tak? Jeszcze jakieś puszki. To jakieś stare właśnie piwo. Karpackie chyba takie było zielone. Ale w metalowej puszce. Co to jest? Unipol.
Nie wiem. No i tutaj fajna rzecz, zobaczcie. Jak to zrobić, żeby to było fajnie widać. Może na tym. To jest taka podstawka chyba pod ciepłe garnki. Aluminiowa w kształcie żółwia. Widać to. Tu jest głowa, widzicie? Może tutaj lepiej. O, coś takiego. No fajna sprawa. Ja to chyba zostawię sobie na razie. Może na jakiś targ staroci ktoś by tam się tam zainteresował. Bo całkiem fajnie to wygląda. No i jak mówię, na dzisiaj kończymy. Jak Justyna, odpoczęłaś sobie trochę?
Tak.
No to świetnie. Cieszę się bardzo, że mogę Ci ten odpoczynek tutaj zapewnić. No ja też jestem zadowolony. Koncert był niesamowity dzisiejszego wieczoru. No i tak w tych okolicznościach przyrody będę ten film kończył. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Do następnego.